Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Poniedziałek, dzień gospodarczy, trzeba brać się za robotę. No i tak się z rana rozpędziłem, że już u kury gniazda ogarnięte, kurnik ogarnięty, baseniki poogarniane, świeża woda ponalewana, gąski się kąpią. Ta biała gąska usiadła już całkiem na jajkach, na gnieździe, już całą noc tam przesiaduje, ale jak to gęsi w dzień przykrywa, zaraz tam skoczymy, to wam pokażę, bo w ogóle z indyczką się zamieniła, to tam też cyrk, jak to u mnie. Tutaj poogarniane, świeża słoma, wszystko jest. Sandezja mi się skończyła, muszę dokupić, bo już ostatni woreczek mi poszedł. Ale lecimy do gęsi, to wam pokażę, a gęsi to w ogóle w inkubatorze się zaczęły kluć. A tutaj mamy taki klimat. Indyczka się przeniosła tutaj. Tam siedzi gąska, która poszła się wykąpać, a tu jeszcze kura. Taki kwokomat się zrobił wielozadaniowy. Tyle dobrze, że się nie przeganiają. Każda siedzi w swoim kącie, to ja im nie przeszkadzam. Jak tak się dogadały, to niech tak robią. Najgorzej kurka, bo kurce pewnie będą donosiły jajek, inne kury, a muszą tutaj w dzień mieć otwarte, no żeby mogły wyjść, zjeść się, napić. Chyba że tu bym im wszystko przyniósł, ale to bez sensu, bo gęś chce dużo latać i się kąpać, to nie da rady inaczej. No wiadomo, do indyczki to żadna kurka tam nie wejdzie, bo jej przecież nie wpuści. Ale towarzystwo mi zablokowało moją budkę na słomę. I wsz- Ała! Łobuz, jak cię kiedyś dopadnę, to prosto na rosół pójdziesz. No znowu mi całą nogę porysował. Co to za dziad jest w najmniej oczekiwanym momencie. No i Lublin zawalony słomą. Jakby coś trzeba było przywieźć, to nie będzie jak. No jak się kiedyś dorobię, to tutaj się zrobi u góry. Się dach wymieni, zrobi tutaj wejście, taki ten, takie o, coś i tam po schodkach to tam idealne miejsce, żeby tą słomę pakować, bo tam wskoczyć, ciuka zrzucić, to żaden problem. A tutaj proszę bardzo, następna kwoka. Ta kurka już też na noc przestała wracać. A tu ta to teraz przyszła, jak wysprzątane. No i tu siedzi ta jeszcze jedna, ale nie wiem, czy coś z tych jej jajek będzie. Słabo to wygląda, ale siedzi tam jeszcze, ma chyba parę dni to terminu, to na spokojnie. A tutaj proszę, jedno jajko już pękło, te się buja, słychać krzyki, okrzyki od nich. Zobaczymy, ile tam się wykluje. Nie chcę za często teraz otwierać, co trzy minuty sprawdzać, bo to nie ma sensu. Dopiero pierwsze jajko pękło, no ale jak dzisiaj sobie rano kawkę robiłem, to tak słucham, słucham, co to tak piszczy, co to tak gęga, to te towarzystwo już się pomału pcha na ten świat. No i bardzo dobrze, żeby chociaż kilka było. Najważniejsze, żeby nie była jedna, bo jak jest jedna, to, to się drze, bo woła rodzeństwo, woła mamę, a jak jest więcej, to od razu są spokojniejsze.
To jak tamtą część podwórka mamy zrobioną, to jedziemy z karuzelą do reszty bandy. I u emu chcę wymienić ściółkę i u Silek, bo to już najwyższa pora. Emu to już robią takie bobki, że tam trzeba im częściej wymieniać niż jak były małe. No wiadomo. I trzeba jeszcze tutaj troszkę ogarnąć i odchowalnik zorganizować dla małych gęsi, no bo jak już pierwsze jajko pękło, to jest nadzieja, że dzisiaj, najpóźniej jutro pojawią się pierwsze gęsiaki. Co tam, perełka, słychać dobrego? Jak tam, pobawiłaś się trochę z gośćmi? O, perełka to niewiele się pobawiła. Za to Edziu, za tą piłką to się nalatał. I nie może jej przegryźć do dzisiaj. Dobra piłeczka. Dobra, to ja się biorę za robotę w trybie prędkim. U wszystkich z grubsza ogarnięte, a dla dinozaurów wymieniłem basenik z tego małego białego. On mi się do młodych gąsek przyda, jak one chociaż trochę podrosną, a one to już spokojnie dadzą sobie radę z tym dużym. Trochę się ponalewa, bo tutaj wiadomo, na stu metrach węża troszeczkę tracimy ciśnienie, pościelone, świeżutko, pasza jest. Już nową paszę dla nich zamówiłem, dla takich trochę starszych emu do odchowania, a jak jeszcze troszkę podrosną, to już normalnie będą jadły na zbożu i takich swoich mieszankach. Edziu, no nie krzycz, nic się nie dzieje. Ta woda tak mocno nie pluska, żebyś za nią latał. No i biała kurka, tutaj też ma ogarnięte, ale chodź sobie troszkę zjesz, wiesz? Bo ona nie schodzi z jajek wcale. Jak jej nie ściągnę, zapraszamy tutaj i tu pod nos ci podsypiemy. Proszę sobie smacznie zajadać. O, zawsze jak ją ściągnę, to zajada. I tu masz świeżą wodę. A ile tam jajeczek? Dużo, dużo. O proszę. Kiedy ja tu pościeliłem? Parę minut temu, a tam już jajeczko i gniazdo uklepane. Ale to ta szara, no dobrze by było, żebyś składała gdzie indziej, nie dokładała tej kurce do gniazda, żeby potem w jednym czasie się wylęgły, a ty sobie wysiedź swoje i będzie luks i elegancko. No oczywiście jak będzie bliżej terminu porodu, że tak powiem, chociaż oczywiście to nie poród, klucia, to zamontuję im tutaj inne karmidełka, poidełka. Te zostaną, ale zrobię też inne właśnie dla kurczaków, żeby spokojnie sobie sięgały. I w przyszłym tygodniu może też... A nie, to kurki uklepią. Tak myślałem, że troszkę za dużo słomy tu jest, ale jak to jest świeżo posłane, to wiadomo, że to jest puchate i to się troszkę uklepie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj mamy rudą. Nie chcemy do niej za bardzo zaglądać, żeby jej nie przeszkadzać, ale tak o, co się dało tam z wierzchu wybrałem. Sianko ma, paszę ma, wszystko ma, zajada. Apetyt ma duży. Czasami widać, że delikatnie te gniazdo tam się rusza, ale staram się tam nie przeszkadzać za bardzo. Niech chociaż jeszcze troszkę podrosną, no to tam zajrzymy, czy wszystko w porządku.
Czarny też ma wszystko ogarnięte. Lata, lata. No czarny, ty to się spisałeś. Po tobie to są eleganckie królaki. Zobaczymy, jakie będą po łatku. No i tutaj te królaczki. Siana to już im rzucam po pół kostki naraz, bo one ile się nie rzuci, to wszystko wyjedzą. Te już świeże to nie mówię, to znika w oczach. Te suszone ziółka też już mi się kończą. Chwila, moment. No i one tutaj są. Coś trzeba będzie pomyśleć, jak je stąd wyjąć. Może na majówkę będzie parę osób. To może rzeczywiście tą całą budę się podniesie, bo żeby tu tak nie zostało, bo to kiedyś może się obalić. I tu się po prostu to wszystko zasypie, tu się dorobi kawałek płyty, żeby już tędy nie wchodziły. No ten cały wybieg jest dobry do odchowu młodzieży, dosyć wygodny, mają gdzie polatać, no ale są takie trochę dzikie, często będzie je, ciężko będzie je złapać, jak tak latają. Ale w parę osób to myślę, że się uda. Nawet budę się przestawi, tu co się po prostu wyjmie i je pozabiera. Póki czas, póki się same między sobą nie zaczną mnożyć. Jak się obok tego krzaka przechodzi, to tutaj słychać jedno wielkie brzęczenie. Ale nie wiem, co to są za, co to są za stworzenia tutaj. Może jakbym zdjęcie któremuś zrobił. No, lepiej, żeby mnie nie pogryzł. Ja tu nie chcę wam przeszkadzać, częstujcie się. Udało mi się zrobić jako takie zdjęcie i wujek Google podpowiada, że to jest trzmiel rudy. Ale nie tylko on, bo widzę też tu pojedyncze jakieś inne takie osobniki zapylające. Na szczęście w tym roku ani jednego tego nie widziałem. Szerszenia, żeby mnie te dziadostwo czasem więcej nie pogryzło. Jak to nie, to nie było przyjemne. Szerszeni tu nie zapraszam, ale takie inne zapylacze niech się kręcą i zapylają. Podoba się ten basenik, dla nich podoba. Jeszcze żaden nie wchodził, ale tak się przymierzają, jest i pierwszy. I co, wymoczy sobie kuper? A jakże, no pierwsze co robią, jak wejdą do wody, to kuper moczą. No przyjemnej zabawy, dzisiaj jest wyjątkowo ciepło, słoneczko, taka chłodna woda prosto ze studni to musi być przyjemna. Sam bym sobie do takiego basenika wskoczył. Edziu nie lubi do baseników wskakiwać, tylko na mnie lubi. Edziu, spokojnie, zaraz ci się odpali zraszacza. Włączyłem Edziowi na chwilę ten zraszacz, niech polata i się schłodzi, ale dosłownie na pięć minut, bo on już się trochę bardziej męczy niż jak był młody. Sprawdziłem w tych tabelkach, się okazuje, że on na psi wiek przeliczyć na ludzki, to on jest akurat w moim wieku. No to się nie dziwię, no ja bym polatał za tym zraszaczem trzy minuty, też bym nie mógł pewnie tchu złapać. Starość nie radość. Dobra, to ja się biorę za porządkowanie podwórka.
No starczy już, Edziu, starczy. Poleż teraz w cieniu, mówię ci, starość nie radość, coś o tym wiem. Za długo to tutaj się woda nie polała. Jakoś mocno nie podlała tego trawnika. A ja noszę dalej. A ty sobie tu odpoczywaj w cieniu, odpoczywaj. No i proszę bardzo, porządeczek jak w doniczce. Elegancko, ale starczy na dzisiaj tego sprzątania. Jeszcze kto pomyśli, że tu drugi wersal będą otwierać. Lecę robić ten odchowalnik dla gęsiaków młodych i zaraz zobaczymy tam, czy, czy następne jajka pękają, czy te co pękło już wyskoczył. Jeszcze chyba nie, może gdzieś wieczorem. U gęsi to trochę pewnie zejdzie. Póki co bez zmian. No, koledzy, koleżanki, decydujcie się, bo ja nie wiem, czy wam chałupę szykować, czy jeszcze nie. Nie, no lepiej uszykuję, w razie czego będzie. Jakbyście już na świat przyszły dzisiaj. Z paru jajek słychać odgłosy, no ale oczywiście nie ruszam, nie pomagam, no. To dopiero jakby było pęknięte i tam ponad dobę grubo by nie mógł się wykluć, to może coś bym pomógł. Ale staram się jak najmniej pomagać, bo to większe szanse są, że zaszkodzimy niż pomożemy. One to tam muszą, wiecie, dobrze żółtko wciągnąć, dobrze się tam usadowić, żeby przyjść na ten świat. To damy im czas. No dopiero pierwsze jajeczko dzisiaj zaczęło pękać z rana. No to na spokojnie, na spokojnie. Nawet jakby jutro o tej porze jeszcze żaden się nie wyleciał, to i tak bym poczekał. No ale chałupkę niech już mają w razie czego. Klateczka gotowa, wytargana z garażu, wyszorowana, lampeczka jest, świeże posłanie. Tutaj będą się mogły dogrzewać w domu, o, w łazience, no bo jakby piszczały, to żeby spać się dało, a nie w pokoju, żeby znowu perełka nie miała do nich dostępu. Ta klateczka super mi się sprawdza jako odchowalnik, no ale wiadomo, perełka tędy to może łapkę wcisnąć, no i żeby ich tam czasem nie zaczepiała. No perełka nie jest agresywna do kurczaków, ale może być ciekawska, no to lepiej, żeby miały spokój, szczególnie w tym pierwszym okresie. Plan jest taki, jakby się kilka sztuk wylęgło, to tam w domu z tydzień, może ciut dłużej i pomyślimy, żeby na dworze im wyszykować zagródkę. Gęsi są całkiem nieźle odporne na temperaturę. No wiadomo, na początkowym okresie to tam trochę będą musiały być dogrzewane. A tutaj towarzystwo pomalutku, pomalutku pcha się na ten świat. No ale dobrze, tak jak mówiłem, nie pomagam, czekamy spokojnie. No i tych odgłosów coraz więcej z tych jajek słyszę, takiego gęgania pisklakowatego. Już to słychać nawet i w całej chałupie. Także siły mają, oby im się udało szczęśliwie przebić skorupkę. I tym sposobem dotarliśmy do momentu, kiedy towarzystwo trzeba wypuścić na zielonkę. Biała gąska to chyba całkiem już o jajkach zapomniała, bo się pierwsza pcha. Zobaczymy, czy na noc usiądzie. No jak nie, To trudno, to może szybko do inkubatora te jajka. Zobaczymy. Póki siedzi i na noc siedzi, to nie będę w to ingerował. Nie będę mądrzejszy od gęsi. Ona chyba już tam wie najlepiej, aczkolwiek niekoniecznie. To różnie bywa z tymi zwierzakami. Się trochę ogarnęło, to jakoś tak przestrzeni się więcej tu zrobiło. Szkoda tylko, że ta trawa tu rośnie. O, tak jak widać, ale na piachy to dużo czasu musi minąć, zanim się trochę ta gleba polepszy. Czasu jak czasu, to jeszcze żeby z głową robić i mieć trochę wiedzy. Ale to na spokojnie. Nie od razu Warszawę odbudowali. No tak dotąd jest okej, no to by wypadało gdzieś pod płoty i tak dalej, ale to... I to już wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja zapraszam na jutro na siódmą rano. Jutro co prawda pół dnia to mam jeżdżenia po urzędach, ale tak jak dobrze pójdzie, to do południa się wyrobię i potem sobie tutaj podziałamy dalej. No najważniejsze, co jutro się okaże, to jak te gęsiaki się klują. Jest szansa, że jeden, może dwa będą dzisiaj, reszta pewnie w kolejnych dniach. O ile w ogóle będzie reszta, no bo jak ktoś tam śledzi gnioty, to wie, że te jajka to są tak zebrane, zleżane, to jeszcze niektóre to i zimne noce były i ta gąska tak raz siedziała, raz nie siedziała na nich, także ja tam się cudów nie spodziewam. Jak będzie chociaż kilka sztuk, to będę zadowolony. Najważniejsze, żeby nie był jeden tylko, bo jeden to tak słabo idzie, cały czas krzyczy, bo wiadomo, chce mieć towarzystwo. Taka ich natura, że się w grupie lęgną i dlatego krzyczy. A jak już są chociaż dwa, to już są zdecydowanie, zdecydowanie bardziej spokojne i to dotyczy i emu, i kurczaków, i kaczek, no wszystkich tych zwierzaków, które się z jajek wykluwają, przynajmniej tych, które ja z jajek wykluwałem. Podobno jest taka teoria, że ten pierwszy, jak się wykluje, to tak głośno krzyczy, żeby te w jajkach słyszały i że te je pobudza już do wykluwania się. Ciekawe, ile w tym prawdy. Ciekawe, czy są jakieś badania naukowe na ten temat. A może poszukam, to się podzielę z wami takimi informacjami pewnie gdzieś przy kolejnym niedzielnym spacerze, ale to za tydzień. A jutro, no dalej, trzeba trochę tutaj podziałać, żeby do majówki się wyrobić. Namiot, to takie tam te pomidorki, nie pomidorki. Roboty to tu nie brakuje. Także zapraszam na jutro. Na razie, cześć!